Cześć, z tej strony Radocha. Witam Cię serdecznie 20 grudnia w piątek. Dla każdego ucznia jest to ostatni dzień szkoły w tym roku i myślę, że dla wielu osób, nawet tych, które pracują, również jest to ostatni dzień w pracy. Podejrzewam, że dużo, dużo naprawdę osób, a przynajmniej te, które mogą, wykorzystują swoje urlopy, dni wolne i korzystają z tego czasu, żeby spędzić go z rodziną. Zostało 11 dni do końca roku i 11 dni do końca tego wyzwania. No, w sumie to chyba się trochę cieszę, bo prawdę mówiąc jest to wyzwanie. Jest to wyzwanie. Trzyma mnie w pewnym takim... Boże, jak ja wyglądam w ogóle? To jest dramat. No, nieważne. Więc tak, wyzwanie trzyma mnie w takich jakichś określonych torach tego, że ja myślę o tym, kiedy nagram, co nagram, znaczy w zasadzie co nagram, to nie myślę. Całe to wyzwanie jest bez scenariusza, w związku z czym to, co przychodzi, to gdzieś tam się, co gdzieś się pojawia. Dzisiaj tak specjalnie ustawiłam kamerę, telefon, żeby widać było moją piękną asystentkę. No, to jest moja piękna asystentka Elżbieta. No dobra, dobra, już nie dotykam, bo przecież zaraz ucieknie. Dzisiaj też czeka mnie podróż z dziećmi. Taka może nie jakaś wybitnie długa, ale jednak jedziemy odwiedzić dziadków. To będzie też ciekawe, żeby w weekend, gdzie jest tak zwana pełna chata, zebrać myśli i spróbować cokolwiek nagrać. Im bliżej tych świąt, tym bliżej ja mam osobiście wątpliwości więcej na temat wielu rzeczy dotyczących życia. Fajnie pokończy się ten rok i przyjdzie taki moment, kiedy trzeba będzie, znaczy nie trzeba, tak naprawdę nie trzeba, ale ja lubię podsumowywać minione miesiące. W zasadzie to bardzo szybko ten czas minął i to jest dla mnie fascynujące, że ten rok, pomimo tego, że był bardzo naprawdę trudny, to było w nim wiele takich momentów bardzo miłych, przyjemnych, ciekawych. No i co? No i w sumie ciekawa jestem tego, jak to się potoczy w kontekście, nie wiem, jak usiądę i przyjrzę się tak bliżej temu wszystkiemu, co się wydarzyło, po to, żeby to podsumować i zobaczyć, gdzie jestem, w jakim miejscu swojego życia. Dzisiaj oczywiście nie jest to dobry moment, bo <laughs> mam jeszcze 2 godziny niecałe do tego, żeby ogarnąć ten Majdan, który tam jest. Dzień dobry, Elmo. Oba kotki się pojawiły w przestrzeni. Żeby ogarnąć Ten chaos, który tutaj się pojawił, z przerażeniem stwierdzam, jak są moje dzieci, że ten chaos tak tylko narasta z dnia na dzień, mimo tego, że próbuję go bardzo mocno i usilnie okiełznać, to jest to bardzo trudne do zrobienia. No i widzę, że po 2 tygodniach naprawdę robi się już tak wybitnie, wybitnie chaotycznie i coraz trudniej. <laughs> Mam wrażenie, że ten chaos mnie ogarnia, a nie ja chaos. Zatem tak, 2 godziny pełne działania, pakowania, bo oczywiście jesteśmy niespakowani, jak żeby inaczej, oraz okiełznania tej przestrzeni domowej. No i zobaczymy, co dalej się wydarzy. Obyśmy przeżyli wszyscy. Bardzo dobrego weekendu Ci życzę. Tego weekendu przedświątecznego, żeby on był miły, przyjemny. I w takiej bardzo dobrej atmosferze. No i cóż, do zobaczenia jutro. Cześć!